Szanowni Państwo, wracamy po krótkiej przerwie i wracamy w, właściwie w troszeczkę odmiennej konwencji. Teraz ja będę miał przyjemność przedstawić Państwu swój temat i on jest jedynym, który odbiega od tej formuły biografistycznej, ale poniekąd jest z nim związany, a poza tym to jest to miejsce, w którym chciałbym Państwu coś więcej powiedzieć o tym przedsięwzięciu, które zwieńczone zostało w postaci czegoś, co umownie nazywamy pakietem edukacyjnym, a co było współtworzone w ramach projektu, o którym dziś rozmawiamy. Ubrałem to w takie sformułowanie związane z szansami i ograniczeniami edukacji regionalnej na przykładzie województwa śląskiego. Od tych ograniczeń za chwilkę pewnie zacznę, a potem o szansach opowiem. Postaram się to zrobić w formie skondensowanej, ze względu na to, że troszeczkę jesteśmy już spóźnieni, jeśli chodzi o czas naszej transmisji. Przede wszystkim przypominam rzecz, która prawdopodobnie wszystkim Państwu bez wyjątku po drugiej stronie odbiornika jest jasna, czytelna i nie budzi wątpliwości, o tym, że województwo śląskie tak naprawdę śląskie jest z nazwy i części swojej zawartości, natomiast zawiera ono tę grupę tak zwanych subregionów czy części, które w różny sposób można określać i nazywać. Oczywiście oprócz Górnego Śląska, czyli tego, co nam w większości się identyfikuje z nazwą województwa, mówimy o obszarze Zagłębia Dąbrowskiego, mówimy o obszarze, który można określać mianem Śląska Cieszyńskiego, ale pojawiają się oczywiście w przestrzeni publicznej określenia takie czy takie nazwy jak Podbeskidzie. Mówimy dzisiaj te, także, czy część mieszkańców mówi gdzieś tam o ziemi żywieckiej, mamy tę ziemię częstochowską, mamy wreszcie ziemię jaworznicko-chrzanowską, w tej części jaworznickiej, która włączona została do województwa śląskiego, choć z tradycją, historią, przeszłością górnośląską ma bardzo nikłe wspólne elementy i ta, ta, ta przeszłość rzeczywiście jest mocno ograniczona. I te podstawowe zagrożenia, które się pojawiają, Szanowni Państwo, one wynikają w moim przekonaniu z, po pierwsze z rozbieżności między taką autoświadomością części mieszkańców, bo my mówimy o tej grupie bardziej zainteresowanej, bardziej wrażliwej, z pewnością większość z Państwa po drugiej stronie odbiorników właśnie do tej grupy się zalicza, czyli to takich, którzy tę przeszłość swojego miejsca zamieszkania chcą zgłębiać i chcą się nią interesować, a taką, taką świadomością ogólnopolską. Ta świadomość ogólnopolska przejawia się w co najmniej dwóch elementach, które tu chciałem zasygnalizować. Pierwszy z nich to jest ta rozbieżność między zdolnością identyfikowania, czym jest tak naprawdę Górny Śląsk, czym jest Śląsk, czym jest województwo śląskie. To są te informacje w przestrzeni publicznej, które Państwo bardzo często słyszą, które na, dla, dla nas, mieszkańców Górnego Śląska czy województwa śląskiego, często przywołują uśmiech na usta wskazując na zupełne niezrozumienie tego rozstrzygnięcia terytorialnego. I druga kwestia, ona została dość dobrze opisana we wstępie do takiej pracy Węzły Pamięci Niepodległej Polski, który przez Muzeum Historii Polski został przygotowany ten projekt i wydana praca. Autor czy redaktor główny tego opracowania zasygnalizował wtedy, że współczesna niepodległa Polska ma swoje geograficzne centrum gdzieś w okolicach Pińska na Białorusi, a nie w Łodzi. I myślę, że to jest bardzo ważny element. To niezrozumienie dla Górnego Śląska, dla faktu nieprzynależności Górnego Śląska do Rzeczpospolitej Obojga Narodów, do odmienności historycznej, też bardzo często gdzieś tam wybrzmiewa przy różnych okazjach w perspektywie ogólnopolskiej. No i zagrożenia, gdybym miał je definiować, to one dzisiaj zresztą troszkę już wybrzmiewały w tym, co ksiądz profesor Olszar był łaskaw powiedzieć na początku, w tym, co rektor Pietrzykowski sygnalizował. Historia, w tym wypadku głównie ta dotycząca Górnego Śląska, ona jest elementem z jednej strony polityki historycznej różnych środowisk, z drugiej bardzo wyraźnych, widocznych, dużych rozbieżności ocen i opinii. I przywołuję tylko te dwa przykłady batalii, bo one, wydaje mi się, są właśnie takim dobrym sygnałem, o, o czym mowa i jak to wygląda w praktyce. Tak zwana wystawa stała poświęcona Górnemu Śląskowi w Muzeum Śląskim, czy projekt właśnie Panteonu Górnośląskiego, w tym także leksykonu, dość dobrze oddawał w przestrzeni publicznej to nie, tę wielowymiarowość oczekiwań, planów, koncepcji i, i, i tego, czego chcieliby tak naprawdę ci, którzy na ten temat głos zabierają. Szanse, które widzę, no po pierwsze wyraźnie wyodrębniona historia każdego z tych subregionów, także w dużej mierze, dość jasno wykreślone granice historyczne i różnorodność przeszłości tych subregionów, to jest rozwiązanie moim zdaniem dobre. Gdyby mówić o szansach, które się pojawiają w ostatnich latach, to ja je widzę rzeczywiście w funkcjonowaniu coraz większej liczby nowoczesnych placówek muzealnych, jakkolwiek muzealnikom one często mogą się nie podobać, bo takie sygnały też słyszymy, tak one są dobre dla odbiorców, one są partycypacyjne, one są interaktywne, one rzeczywiście interesują tych, którzy odwiedzają te miejsca i z perspektywy edukacyjnej ewidentnie widzę w tym, widzę w tym szansę. Po drugie, moda na różnego rodzaju nowatorskie rozwiązania, które są współtworzone w przestrzeniach miejskich i to są rozwiązania na przykład takie jak gry miejskie. Ja tutaj ograniczyłem się do kilku zaledwie lat i do jednej miejscowości, czyli Katowic. Proszę zobaczyć, ile tych projektów jest. Bardzo różne podmioty się nimi zajmują, bardzo różne środowiska są nimi zainteresowane, ale to jest też jeden z takich elementów ważnych upowszechnienia wiedzy na temat regionu. Narzędzia, które są dostępne w sieci, jak dobrze wiemy, tutaj istotą jest nie tylko dostarczenie wiedzy, ale pewna jej strukturalizacja, uporządkowanie, zasygnalizowanie, że to jest akurat rzecz, która została sprawdzona, zweryfikowana. I tutaj pierwsze jest Lokowaj Produktu, czyli platforma edukacyjna EDUŚ, która została przygotowana przez Instytut Badań Regionalnych Biblioteki Śląskiej.
w Katowicach. Ta platforma właśnie próbuje podchodzić do tych tematów nie tylko z perspektywy edukacji historycznej, ale w ogóle edukacji regionalnej szeroko rozumianej, obejmującej kwestie przyrodnicze, obejmującej kwestie filologiczne. Mogą na nią sięgać zarówno uczniowie, ale także wszyscy zainteresowani mogą szukać tam informacji, które są podane w przystępnej, uporządkowanej, skondensowanej, skondensowanej formie. Oczywiście szansą jest funkcjonowanie instytucji naukowych. Uniwersytet Śląski nieprzypadkowo wymieniłem na pierwszym miejscu. Podobnie jak rektor Pietrzykowski, jestem zdania, że mamy tutaj szczególne zadanie do wykonania i ta nasza misja rzeczywiście obejmuje także tą działalność dla potrzeb samego regionu, w którym uczelnia jest zakorzeniona, ale jak Państwo widzą, samych uczelni mamy w tych różnych częściach województwa, co najmniej kilka najważniejszych tutaj wymieniłem, różnego rodzaju placówki o charakterze właśnie takich instytutów i też można wymienić oprócz I B R u oraz Instytutu Zagłębia Dąbrowskiego, no właśnie ten nowo powołany, no, nowo powołaną jednostkę, jaką jest Instytucja Kultury Panteon Górnośląski. Na pewno ma ona do wykonania bardzo ważne, istotne, istotne zadanie. Oczywiście prace naukowe różnego typu i rodzaju. Dla części nich słabością jest to, że ich dystrybucja, ich nakład, ich możliwość upowszechnienia wiedzy jest dość ograniczona, ale sygnalizuje tylko, że tutaj zdecydowanie należy pamiętać o tym, że prowadzone są badania nad przeszłością regionu, czy przeszłością regionów, które wchodzą w skład województwa śląskiego i one naprawdę są upowszechniane, trzeba tylko próbować do nich, próbować do nich sięgać. No i teraz pierwsze z, pierwszy z elementów tak zwanego lokowania produktu, profesor Lech Krzyżanowski, wiem, że nas ogląda, bardzo serdecznie go pozdrawiam, jest współautorem tego projektu, który przygotowaliśmy razem z nim dla potrzeb programu Niepodległa. I to jest coś, co zostało umownie nazwane szlakami drugiej R P i jest to taki rodzaj przewodnika po województwie śląskim. Jak Państwo widzą, ten przewodnik próbuje oczywiście, niestety czy stety koncentruje się na górnośląskiej części, ale próbuje dotykać także tych elementów, które są obecne gdzieś tam szerzej i próbowaliśmy mieszkańcom Polski przedstawić właśnie przeszłość związaną z architekturą i miejscami symbolicznymi, przeszłość związaną z kulinariami, które są charakterystyczne dla województwa śląskiego, czy wreszcie przeszłość związaną z wybranymi postaciami, no między innymi także przywołanym przed momentem księdzem Teodorem Kubiną, także, ale są też, są też obecne kobiety, Ewa von Tiele-Winkler na przykład, o której, o której dziś jeszcze będzie mowa, więc staraliśmy się rzeczywiście ten, ten temat upowszechnienia specyfiki województwa śląskiego zaprezentować. No i szanowni Państwo, Tak zwany pakiet edukacyjny. Został przygotowany, biorąc pod uwagę dwa konkretne, dwa konkretne kryteria. Tutaj troszkę będę, czy moje wystąpienie może wyglądać jak próba tłumaczenia się, ale właśnie tu raczej chodzi o wyjaśnienie tego, jak podeszliśmy do tematu, w jaki sposób chcieliśmy go potraktować. Po pierwsze, koncepcja podstaw powstającego w podziemiach archikatedry Panteonu Górnośląskiego. Tutaj mają Państwo fragment cytatu, który się odnosi do tego, jak ta koncepcja wygląda. Po drugie, do katalogu postaci, których biogramy zostały zamieszczone w leksykonie. Jak powiedział ksiądz profesor, sto kilkadziesiąt postaci tam umieszczonych. Nie było możliwości, tak żeby wszystkie one znalazły się w naszym pakiecie, ale zostały tam w jakiś sposób uwzględnione na tyle, na ile potrafiliśmy to zrobić. Tutaj oczywiście jeszcze warto też powiedzieć, ta informacja się pojawia tutaj na Państwa ekranie, autorką koncepcji, osobą, która pomagała w budowaniu pewnego zarysu tego pakietu była pani senator Halina Bieda. Z kolei wiem, że pani senator ogląda nas w podróży do stolicy na posiedzenia senackie, też pozdrawiam ją w tej chwili. Więc ta zawartość musiała być subiektywna, musiała być determinowana dostępnością materiału, specyfiką tego, jak te zadania mają wyglądać. No i w związku z tym zostaliśmy jakby, czy przyjęliśmy założenie, że podobnie jak w wypadku leksykonu, tak i tu koncentrujemy się na polskiej przeszłości regionu i to polskiej przeszłości regionu, która obejmuje wydarzenia między rokiem tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Także między innymi dlatego, że ta historia nam najbliższa jest historią, co do której najwięcej rozbieżności się pojawia, w której najwięcej obaw o upolitycznienie występuje, więc tutaj taką cezurę, czy takie cezury sobie przyjęliśmy, ale żeby to było jasno, klarownie powiedziane, żeby to wybrzmiało w tym miejscu, oczywiście jako autor jestem świadom złożoności historii i rozległości granic Górnego Śląska, więc i tę niemiecką przeszłość, wiem, że ona jest ważna i istotna, i tę część historii, która dotyczy zachodniego Górnego Śląska, dzisiaj definiowanego jako województwo opolskie, też oczywiście tę świadomość, tę świadomość posiadam. I tak jak powiedział ksiądz profesor Olsza, to też powtórzę, to nie jest zamknięty katalog. Nic nie stoi na przeszkodzie, że pojawiały się kolejne opracowania, które będą poszerzały te treści. My robimy pierwszy krok, tak to traktujemy, tak to definiujemy i tak chcielibyśmy, żeby to było postrzegane. Kompendium miało trzy rzeczy spełnić. Po pierwsze, przybliżyć czytelnikowi wybrane wydarzenia z przeszłości Górnego Śląska. Po drugie, zbudować katalog zadań, które będą weryfikowały jego wiedzę i umiejętności. No i po trzecie, wskazać mu na przykład literaturę, do której może sięgnąć w ramach samokształcenia, której wiarygodność my poniekąd pośrednio gwarantujemy.
Zawartość jest podzielona na cztery części. Mamy zawsze taki, takie wprowadzenie w postaci rozdziału opisowego, który ma odbiorcy pomóc dostrzec pewien kontekst. Potem pojawia się zestaw zadań z tak zwaną obudową, potem pojawia się model odpowiedzi do tych zadań i wykaz wykorzystanej literatury i zasobów, zasobów internetu. Różny rodzaj i poziom trudności zadań, które się tam pojawiły, taki, który wymaga wiedzy podstawowej i taki, który będzie zmuszał do pogłębienia i poszukiwania. Staraliśmy się nie adresować tego dla konkretnej osoby, jeżeli chodzi o wiek, etap edukacyjny. Nie staraliśmy się wreszcie przygotować coś, co nie musi być wyłącznie w szkole realizowane, ale co można robić w ramach kółek przedmiotowych, czy po prostu w domu. Ktoś, kto się hobbystycznie historią regionu interesuje, może sobie też do tego sięgnąć i próbować gdzieś tam z tymi zadaniami się mierzyć. Powiązaliśmy typograficznie rozwiązania samego pakietu z koncepcją dydaktyczną, stąd też różny kolor czcionek, różne wytłuszczenia, tak zwana żywa pagina, czyli pewne hasła, po których u góry można identyfikować zawartość, bądź też u dołu strony. Staraliśmy się mocno i, i wszechstronnie sięgać po ilustracje, zarówno z epoki, jak i dzisiejsze. Wprowadziliśmy indeks nazwisk, który ma pomóc też poruszać się po tej pracy. Staraliśmy się ograniczać wartościowanie opisywanych zdarzeń i postaci. Zakładaliśmy, że rzeczywiście to jest historia dwudziestego wieku, jest historią, która jest oceniana różnie. W związku z tym wiemy o tym, że nasi odbiorcy mogą mieć swoją wizję przeszłości, my im przedstawiamy jeden z wariantów. Króciutko na koniec, Szanowni Państwo, tak wygląda spis treści. Widzą Państwo, że nawet ten spis treści jest kolorystycznie podzielony. Część pierwsza ludzie Kościoła na Górnym Śląsku, część druga górnośląscy bohaterowie, część trzecia ludzie kultury i nauki na Górnym Śląsku w pierwszej połowie dwudziestego wieku i część czwarta poświęcona już ludziom nauki i kultury, także w, tym, w tej pierwszej połowie dwudziestego wieku, ale już po drugiej wojnie światowej, lata czterdzieści pięć pięćdziesiąt. Po lewej stronie widzą Państwo, jak zaczynają się te części, które są częściami takimi narracyjnymi, autorskimi. Po prawej stronie widzą Państwo przy, przykładowy fragment takich bloków zadaniowych, które się pojawiają. Zawsze jest to zadanie z poleceniem. Często to są zadania, które są z tak zwaną obudową, jak powiedziałem, czyli albo z tabelami, albo z fotografiami i mogą być to odpowiedzi, które mogą korzystający nanosić bezpośrednio w tym pakiecie, ale można oczywiście korzystać gdzieś tam z własnych, z własnych miejsc do notowania. Tu widzą Państwo ciekawą fotografię po lewej stronie, którą na przykład udało nam się pozyskać od jednego z mieszkańców po prostu województwa śląskiego, który wcześniej podzielił się nią w sieci, a potem udostępnił nam i wyraził zgodę na to, żebyśmy ją w tym pakiecie umieścili. Oczywiście wykaz autorów jest tych fotografii, wykaz źródeł, które pozyskaliśmy, jest także zaprezentowany w pracy, można sobie do niego, do niego sięgać.
Tak jak powiedziałem, tam gdzie to możliwe, szereg fotografii z epoki. Te fotografie są zawsze uzupełnione komentarzem, który stanowi jakby integralną część całości, pozwala do tego podejść. Tak wygląda model odpowiedzi, o którym przed chwilką powiedziałem, tak wygląda pierwsza, czy tak wyglądają pierwsze dwie strony bibliografii, która przekierowuje do korzystania z innych, z innych materiałów. Tak wygląda także indeks nazwisk, w którym można poszukiwać osób, o których w pakiecie powiedzieliśmy, o których jest mowa. Ostatnia strona, ostatnia strona pakietu, fragment recenzji profesora Antoniego Maziarza z Uniwersytetu Opolskiego, który zgodził się ten pakiet zrecenzować, który wytknął pewne potrzeby udoskonalenia, pewne właśnie specyficzne elementy, które staraliśmy się tłumaczyć we wstępie i które ja dzisiaj Państwu przed chwilką próbowałem przedstawić. Pięknie dziękuję Państwu za uwagę.
Śladami przeszłości Górnego Śląska to tytuł pakietu edukacyjnego autorstwa profesora Macieja Fica z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Pakiet składa się z czterech części. Każda z nich poświęcona jest poszczególnym grupom zasłużonych dla Górnego Śląska oraz zestawu scenariuszy. Celem pakietu jest realizacja edukacji regionalnej nie tylko w murach szkolnych, ale również poza systemem klasowo-lekcyjnym.